Mam nadzieję, że tym sposobem nie tylko, że wspomagamy trochę biblioteki, bo ubogacając ich zbiory, ale też propagujemy czytelnictwo. No, ono nie najlepiej ostatnio wygląda. Ludzie coraz rzadziej sięgają do książek. No, książka zyskała konkurenta w postaci książki elektronicznej. Ale chyba nic nie zastąpi tej przyjemności wzięcia dobrze wydrukowanej, dobrze też wyposażonej w treść książki do ręki. Bardzo bym chciał, żeby ta nasza skromna akcja, ale systematyczna, no, spowodowała jednak powrót czytelników do bibliotek, bo książka jest dzisiaj droga. W bibliotekach jest dostępna za darmo. Jeśli chcemy więcej wiedzieć, to po prostu powinniśmy czytać. Telewizja nie zastąpi książki. To nie jest alternatywa. Może być uzupełnienie albo coś innego, ale książka jednak pozostaje książką. Tak jak była bardzo ważna dla kultury i nauki, tak dzisiaj nadal jest i potrzebna, a myślę, że w procesie edukacji kulturalnej, w procesie edukacji tej ogólnej, no bardzo istotna. Zachęcam do korzystania z bibliotek, a też może dla tych, którzy mają trochę więcej pieniędzy i chęci służenia innym, żeby wzorem naszym przekazywać do bibliotek te książki, szczególnie z nowości wydawniczych, które są potrzebne do tego procesu edukacji i kulturalnej, i tej ogólnej. Książka zawsze była takim przyjacielem człowieka i myślę, że nadal jest. W wolnej chwili warto sięgnąć po to, żeby się czegoś dowiedzieć, ale też po to, żeby po prostu było przyjemniej po dobrą książkę.